Latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w odległych rejonach Beskidu Niskiego pojawiły się pierwsze niepokojące sygnały, które początkowo zbagatelizowano jako typowe dla górskiego życia zaginięcia zwierząt. Mieszkańcy wsi Izby, położonej nieopodal granicy z Czechosłowacją, zaczęli skarżyć się na znikające owce i kozy. Początkowo winę zrzucano na wilki, jednak liczba przypadków rosła w zastraszającym tempie. W ciągu trzech tygodni zaginęło kilkadziesiąt sztuk zwierząt, a odnajdywane na polanach ślady wyglądały, jakby coś ogromnego przeciągało ciała po ziemi, zostawiając długie bruzdy w błocie. Sytuacja eskalowała pod koniec lipca, kiedy dwaj młodzi drwale pracujący w pobliżu góry Jawor natknęli się na coś, co jak później opowiadali przypominało wielkie odciski stóp, głębokie na kilkanaście centymetrów. Zszokowani pobiegli do wsi i poinformowali sołtysa Jana Walusia. Ten, nie wiedząc, czy ma do czynienia z żartem, czy realnym zagrożeniem, skontaktował się z powiatowym sekretarzem Partii Ludowej w Gorlicach, Tadeuszem Bazwaldowskim. Gdy sekretarz zobaczył ślady na własne oczy, natychmiast zadzwonił do dyrektora Andrzeja Potockiego, wzywając PAŁNO na miejsce i zapewniając pełne wsparcie lokalnej jednostki Ludowego Wojska Polskiego. Dyrektor Potocki, widząc skalę zgłoszeń, zdecydował się wysłać na południe jednego ze swoich najbardziej doświadczonych agentów terenowych, Mateusza Biernackiego, byłego wykładowcę paleobiologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, znanego z wyjątkowej wiedzy o archaicznych gatunkach i ich hipotetycznych mutacjach. Wraz z nim w teren ruszyło sześciu agentów operacyjnych oraz lokalny przewodnik, Andrzej Czechowski, góral znający okolice Jaworu jak własną kieszeń. trzynastego sierpnia oddział Biernackiego dotarł do Izb. Mieszkańcy wioski byli wyczerpani z powodu obaw przed grasującym potworem, a sołtys wprowadził zakaz wychodzenia po zmroku. Jeszcze tej samej nocy przewodnik Czechowski zaprowadził agentów na górskie polany, gdzie wcześniej widywano ślady. Z początku nie było tam nic niezwykłego, dopóki o świcie podczas obchodu jaskiń w rejonie potoku Łosiańskiego nie odnaleziono wejścia do skalnej szczeliny, której według Czechowskiego wcześniej tam nie było. Wnętrze było ciemne, wilgotne, a powietrze ciężkie od zapachu gnijących szczątków. To właśnie tam, o szóstej czterdzieści siedem, doszło do pierwszego kontaktu. Agent Biernacki wszedł jako pierwszy, oświetlając drogę latarką karbidową. Za nim postępowało dwóch agentów asekuracyjnych. Po kilkunastu metrach wąski korytarz nagle się rozszerzył, ukazując ogromną komorę jaskiniową. W jej centrum stała istota, której widok, jak zapisano później w raporcie, był niewytłumaczalny według aktualnej wiedzy na temat organizmów żywych. Istota miała ponad osiem metrów wysokości. Jej skóra była popielata, chropowata, jakby zbudowana z mieszaniny mięśni i kamienia. Jednak najbardziej szokujący był fakt, że stworzenie miało jedno jedyne oko, wielkie jak młyński kamień umieszczone na środku nabrzmiałego czoła. Bestia wydawała niskie pomruki, a jej ręce, długie i potężne, drżały jakby w napięciu, jakby była zagubiona lub przerażona.
Biernacki spróbował podejść bliżej, lecz w tym momencie wszystko potoczyło się błyskawicznie. Cyklop, wyczuwając nieznany ruch, zaryczał i wymierzył potężne uderzenie, które trafiło agenta w klatkę piersiową. Uderzenie było tak silne, że zabiło go na miejscu, rzucając jego ciałem o skałę z taką siłą, że latarka rozprysła się na drobne kawałki. Pozostali agenci, sparaliżowani strachem, wycofali się głębiej w boczny korytarz jaskini, gasząc światła. W ciszy, która zapadła po ryku bestii, słyszeli jedynie echo jej ciężkiego oddechu i przeciągłe, niezrozumiałe okrzyki. To właśnie wtedy Tadeusz Jelczuk, jeden z młodszych agentów, wychwycił w tych dźwiękach coś, co od razu przykuło jego uwagę. Był lingwistą amatorem, a podczas studiów interesował się językami dawnych plemion słowiańskich. Po chwili zamarł, słysząc w ryku istoty słowa, które przypominały formy archaicznego starosłowiańskiego. Jelczuk wyszedł z ukrycia, trzymając ręce uniesione w górę. Z drżącym głosem wypowiedział podstawową formułę powitalną, znaną z rekonstrukcji językowych. Ku niewyobrażalnemu zdumieniu pozostałych, olbrzym ucichł. Jego oko skierowało się na mężczyznę, a następnie kreatura wypowiedziała dłuższą sekwencję słów, już wyraźnie, choć trudną do zrozumienia. Po kilku minutach ostrożnej wymiany Jelczuk zrozumiał najważniejsze. Istota nie była wroga z natury. Cyklop, jak wynikało z jego łamanej wypowiedzi, pochodził z rozległych podziemi pod Beskidem, z systemu grot i korytarzy prowadzących głęboko w ziemię. Wyszedł na powierzchnię przypadkowo, w wyniku zapadnięcia się jednego z tuneli, a później, nie potrafiąc znaleźć drogi powrotnej, zaczął błądzić po lasach. Zwierzęta, które zabierał, nie były atakowane z powodu samego faktu ich neutralizowania, lecz ze zwykłej potrzeby przeżycia. Po śmierci Biernackiego decyzja mogła być tylko jedna. Agenci po uspokojeniu cyklopa i nawiązaniu prowizorycznej komunikacji opuścili jaskinię i natychmiast zawiadomili dyrektora Potockiego. Ludowe Wojsko Polskie otoczyło masyw Jaworu i zabezpieczyło wejście do jaskini, ustanawiając tam strefę zamkniętą. Istota ze względu na ogromne rozmiary i brak środków do jej przetransportowania została pozostawiona na miejscu pod ścisłą ochroną wojskową. W dokumentacji PAŁNO, do której dopiero kilka lat później dopisano pełny raport Jelczuka, obiekt otrzymał nazwę Cyklop Jaworski. Pozostawał w swojej jaskini spokojny, karmiony regularnie przez żołnierzy i badany z bezpiecznej odległości. O incydencie nigdy nie wspomniano w prasie, a dla mieszkańców Beskidu sprawa zaginionych zwierząt pozostała jedynie smutną historią sprzed lat. Według skali potencjalnego zagrożenia Cyklop otrzymał ocenę dwa na dziesięć. Olbrzym okazał się również skarbnicą wiedzy na temat podziemnego świata, w którym można było odnaleźć pozostałości starożytnego Imperium Słowian. Jeśli chcielibyście powrotu filmów z uniwersum PAŁNO, zostawcie pod materiałem komentarz. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!